Zrobiłem na uniwersytecie u nas w Gdańsku taki wykład zrobiłem na temat tego, jakie jest obciążenie kosztów pracy, jakie są koszty pracy, jakie jest obciążenie pensji. I pokazałem na przykładzie średniej krajowej i najniższej krajowej, że my dostajemy 1200, a pracodawca płaci 2300. I wszyscy siedzieli tak. A potem mówię, słuchajcie, a teraz wyobraźcie sobie, bo ludzie, którzy prowadzą działalności gospodarcze, to przerabiają co miesiąc, więc my jesteśmy tymi, którzy, tak jak ja kiedyś powiedziałem w jednym wywiadzie, że ten kraj nienawidzi ludzi, którzy prowadzą działalności gospodarcze. Bo to są jedyni ludzie, którzy znają ten system tak, że go nienawidzą, wiedzą o nim wszystko i go nienawidzą. Wyobraźcie sobie, co by było w tym kraju, gdybyśmy zrobili taki numer, że pracodawca nie płaci za nas naszych składek. Tylko każdy człowiek dostaje na rękę dokładnie to, co ma w umowie, a następnie, jak tylko to dostanie, to 2 dni później ma obowiązek przelać. ZUS, Urząd Skarbowy.
Nie, to pod koniec miesiąca, żeby przelać.
Tak.
Tak, 30 pod koniec miesiąca, jak już nie ma.
Nie, to by cały kraj, to gwarantuję, że cały kraj poszedłby z widłami na Sejm. Bo na razie jest tak, że nikt po prostu nie wie. Ludzie, którzy prowadzą działalności gospodarcze, wiedzą i dlatego tak cierpią, i dlatego tak są, tacy są wściekli, i dlatego to jest nasz elektorat. A ludzie, którzy pracują na etatach, nie wiedzą. Albo nie chcą wiedzieć. Tak? Więc to o to chodzi.